Mam nadzieję, że w dobre miejsce Mustang przejechał człowieka.
Drogi widzu, pamiętaj, że ten film powstał w celach humorystycznych i nie miał na celu urazić Mustangów ani ich kierowców.
Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, mamy tor przeszkód, mamy boty, które będą jeździły sobie i próbowały przejść jakoś tą mapę. Mamy młotki, które o dziwo teraz przestały działać, ale to, to się naprawi. Mamy po drodze oczywiście jakieś dziury, miny i takie inne rzeczy. Mamy też przy okazji kolczatki czasami postawione, więc to może być rzeczywiście problem. Tutaj za górką skręcamy w prawo, mamy tutaj miny i rozpędzamy się jak najbardziej, jak najbardziej wyskakujemy przez most, przeskakujemy przez te przyczepy, które tutaj będą nam na pewno przeszkadzać i mamy drogę hamowania. Mamy też Grzesia, który leży, nie wiem czemu. Czemu leżysz? O co ci chodzi? No miałeś pilnować bram. Mamy tutaj wielkiego strażnika bramy. Ogólnie wywaliło mi grę, Grzesiu wywalił mi grę podczas spadania, nie wiem jakim cudem, nie wiem jakim cudem to się stało, ale niech będzie. Musiałem wszystko, dosłownie wszystko od nowa robić, a on nadal leży, nie? Wszystko tak samo mniej więcej postawiłem. Tutaj mamy też znaki stopu, które mają zatrzymać samochód, który będzie przeskakiwać. Mamy też tutaj Grzesia, taki dodatkowy smaczek. Mam nadzieję, że ktoś cię przyjedzie. Oczywiście zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej BeamNG Drive. I uwaga, przechodzimy do wyścigu. Zobaczmy, kto to wygra. Możecie już szczerze obstawiać w komentarzach. Przechodzimy do wyścigu. Jo! Już rozjechali Grzesia, już Mustang się obrócił. Zobaczcie, jak Jesko, czy tam Jesko, przelatuje przez to, poleciał. Czy on leci prosto na minę? Zwolnijmy czas. Zobaczmy, jak to wygląda. Dostał przez minę. Okej, przechodzimy do innych samochodów. Audi jest drugie. Również sobie poradziło z dziurą. Mamy B M K. B M K również sobie poradziła z dziurą. Kolejna B M K też przeleciała. Co jest ostatnie? Ostatnie jest Mustang oraz terenowe auto, które nie wiem, co to robi. Zobaczmy, jak sobie poradzą na tych zakrętach. Okej, jest dobrze, wygląda to serio dobrze. Mam nadzieję, że oni to przejdą. Jeżeli to przejdą, oczywiście zrobimy nieco ciężej, tylko on musi wyhamować przed tym zakrę... zakrętem. O, ojejku. <laughs> Wszyscy dostali przez miny. Co wy robicie? Mieliście skręcić. Co ty robisz? Czy mamy jakieś auta, które to przejechały? Mamy... Mamy terenowe auto, które nie wygląda najlepiej. A Mustang gdzie jest? Gdzie jest Mustang? Widzowie, M- Mustang jest tutaj. Wejdźmy sobie do tej B M-ki, ale spróbujmy przejechać to sami. Czy będzie to możliwe? Zobaczmy. Mamy Mustanga z przodu oraz B M K oraz Jesko, które wpadło znowu w minę jakimś cudem. Okej, wyprzedzimy teraz boty, wyprzedzimy je. Dobrze, jest dobrze. Mustang wpadł w minę. Dobra, przelatujemy delikatnie za szybko, delikatnie za szybko. Stój, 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 stój. Dobrze, dobrze. Ej, jest super! Jesteśmy idealnie na miejscu! Coś wywaliło w minę. Lecimy jak najszybciej. Trzeba przeskoczyć ten most. Mam nadzieję, że nie za daleko. Nie mogę też za daleko przeskoczyć, więc nie będziemy za szybko jechać. Zwolnimy tak do dwustu pięćdziesięciu. Zobaczmy, czy przeskoczymy ten most. Zobaczcie, jak to wygląda. Przeskoczyliśmy nad przyczepą i to nawet na spokojnie, tylko lądujemy troszkę za mocno dziubem. Zobaczmy, czy te lądowanie będzie miękkie. Nie będzie zdecydowanie miękkie, ale czy to przeżyjemy, czy to przeżyjemy? Czy się zatrzymamy na stopie? Stój, stój! Zobaczcie, jesteśmy idealnie na miejscu. Co prawda samochód średnio jeździ, średnio może skręcać na pewno, więc sam nie wiem, czy możemy to zaliczyć. Zobaczmy, co się stało z resztą aut. Co, co się dzieje z Audi? Audi, Audi jedzie. <laughs> One nadal jedzie. Zobaczcie, mamy tego, który krzywo jechał. Ej, on ma szansę, żeby to przejść. Tylko skręcaj. Halo, czemu nie skręcasz? Co, co ty robisz? On nie potrzebuje skręcać, tak? O, on jest zbyt terenowy, żeby skręcać. Nie, nie, nie! O, przejechał nad miną! Dobra, stój, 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 musisz skręcić. Musisz skręcić, co ty robisz? Dobra, załóżmy, że jest dobrze. Jest chyba dobrze, jest chyba w porządku. Nie no, jak on to przeskoczy, to będę dumny, tylko... Co ty robisz? Co ty robisz? Nie! No, no, co ty zrobiłeś? Nie no, nie wierzę w ten samochód. No, miałeś prostą drogę, żeby pojechać. <laughs> Nie wierzę. Nie no, teraz mają na maksa ułatwione. Mają tutaj barierki, żeby nie wypaść, bo jak widać tutaj ostro hamowali. I teraz barierki zaprowadzą ich prosto na tą drogę i wyskoczą. Mam nadzieję, że w dobre miejsce Mustang przejechał człowieka. Mamy Jesko, które zobaczcie, już przeskakuje na luzie, to ono odlatuje. One, <laughs> ono tak szybko leci, że odlatuje. Mamy Mustanga, mamy zaraz B M K z tyłu. Wszystkim dobrze idzie, takie mam wrażenie. Audi mamy tutaj na końcu, nie wiem czemu jest walnięte. Zobaczmy, czy nikt nie wypadł. Mamy Jesko tutaj, które znowu za szybko jechało. Zobaczmy, jak pójdzie Mustangowi oraz B M C. Zobaczcie, jak oni szybko jadą. Mustang tutaj ledwo wyrabia na zakrętach, ale sobie radzi dość dobrze. Wskakuje prosto w barierki.
Ale dobrze, może mu się uda przeżyć to. Może mu się uda przeżyć to, bo te barierki są serio delikatne. Zobaczmy, jak B M K... Da... A, ona tego nie przeżyje. <laughs> Mustang jest w rowie. Serio, ja muszę ich jakoś ogarnąć, bo to jest żałosne. Oni cały czas... Czemu tu jest Audi? Czemu wypadłeś z zakrętu? W sumie to z prostej drogi. Co, co ty robisz? Pomóżmy mu w sumie. Pomóżmy mu. Zobaczmy, czy coś będzie potrafiła ta Audi zrobić. Czy przejedzie... <laughs> Da, da, daleko... Daleko nie przejechała. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało bez min. Jakbyśmy zabrali miny. Już widzę, że oni się tutaj porozbijali ostro. Mustang widzę, że lubi wszystkich atakować i wjeżdżać w nich. Ale zobaczmy, czy Jesko tym razem przeskoczy to normalnie, delikatniej. Tym razem tył Jesko się podniósł i... No, no nie wygląda to zbyt dobrze znowu dla niego. Znowu się rozbił na tym lekkim uskoku. Mamy teraz terenówkę z tyłu, która sobie dobrze radzi, o dziwo. Znaczy, o, dzi- o dziwo, o dziwo sobie chyba nie radzi. Dobra, Audi jest pierwsze, teraz Audi jest pierwsze. Zobaczmy, czy to przejedzie. Mustang zaraz za Audi. Tylko oni znowu za szybko jadą. Zobaczcie, rozbijają się całkowicie. Mustang się nie rozbił. Jest jeszcze szansa, żeby on to przejechał. Żeby on to rzeczywiście... Co ty robisz? Żeby on to rzeczywiście <laughs> przejechał. No, nie przejedzie tego. Tutaj B M K została rozwalona przez minę. Ale spróbujmy my dojechać. My dojechać terenówką. Terenówka wydaje się mega dobra do tego zadania, ponieważ ma tak dobre zawieszenie przystosowane do tego, że nawet taka dziura przed nami nie zrobi na nas zbyt dużego wrażenia. Zobaczcie na to zawieszenie. Ono jest mega dobre. Teraz tutaj wchodzimy, wchodzimy w zakręty, szurnąłem o minę, ale jest dobrze, jest wszystko pod kontrolą. Tutaj zwalniamy na maksa. Proszę bardzo, hamujemy jak tylko się da. Omijamy te rozwalone auta tutaj. I uwaga, lecimy po wygraną. Zobaczmy, jak będzie to wyglądać. Załóżmy, że z pierwszej osoby. Okej, okej, jest dobrze, jest dobrze, nic nie widzę zbytnio. Przejdźmy na inną kamerę. Zobaczcie, lecimy mniej więcej prosto na Grzesia. Znaczy w sumie nad nim. I teraz trzeba dawać gazu ile tylko się da. Zaparkować tutaj na miejscu. No chyba skok niezbyt wyszedł, chociaż auto dalej działa i jeździ. Ale spróbujmy wyskoczyć jeszcze raz, teraz delikatniej, delikatniej to przeskoczyć. Zobaczcie, jak to epicko wygląda. Grzesiu, którego mieliśmy przejechać, leży jakimś cudem. A mi się to nie podobało, więc go postawiłem. Zobaczcie, idealnie wlatujemy w Grzesia. Idealnie nawet chyba wylądujemy na wyskocznie. Zobaczcie, czas jest zwolniony pięćdziesiąt razy. To się tak wszystko szybko dzieje. Koła się wyginają na maksa, ale dają radę. Nie wypadają nam te koła, o dziwo. I uwaga, jedziemy. Jedziemy dalej, przebijamy się przez te płotki i nawet nie musiałem używać znaków, żeby wyhamować. Samochód całkowicie działa. Zemściliśmy się na Grzesiu, bo nie wygląda on zbyt dobrze i możemy jeździć dalej. Kolejną rzeczą, którą będziemy robić, mamy, zobaczcie, samochody, tylko nie wiem, czemu ten, ten jest w ziemi. I te samochody mają długą prostą przed sobą i na końcu tej prostej, na końcu tej mega długiej prostej mamy dwie wyskocznie. Po pierwsze to będzie wyścig, po drugie to będzie kto doskoczy i wyląduje jak najłagodniej, przy tym nie umierając. Zaczynamy! Zobaczmy, czy mamy jakiekolwiek szanse, używając autobusu. Zobaczcie, B M A wyprzedza G T R-a, walnęła w G T R-a, traci kontrolę, ale jedzie dalej. G T R wyprzedza B M A teraz. Okej, to jest ciekawe, rozbili się razem. Nam się kończy już paliwo rakietowe, ale szybko może doskoczymy, mając trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No Jesko nie wygląda zbyt dobrze z tego, co widzę. Nasz autobus, zobaczcie, ląduje na dachu! W miarę łagodnie, można powiedzieć, w porównaniu do innych. Czy to jest Supra? <laughs> Czemu ona tak daleko poleciała? Zobaczcie, wylądowała w miarę w porządku. Chociaż nadal się nie zatrzymała i leci jeszcze dalej. Nie no, oni chyba się po prostu nie lubią. Zobaczcie, B M A wyskoczy, tylko nie, niezbyt dobrze to wygląda, bo leci prosto, prosto na ziemię. Nie wygląda to zbyt dobrze. Zgięło ją całkowicie. Tak naprawdę został G T R, który jest delikatnie, delikatnie rozwalony i ma sto trzydzieści na godzinę i chyba powtarza to samo, to co B M A i chyba nawet wpadnie jeszcze do kanionu. <laughs> Wpadł do kanionu jeszcze. Zrobiłem w taki sposób, żeby B M A później wystartowała niż G T R i teraz zobaczcie, nie dogoniła go. Ma jakieś czterysta kilometrów na godzinę, lecą razem. To śmiesznie mega wygląda. Zobaczmy, który z nich, to jest dosłownie z rodem szybkich i wściekłych, który z nich delikatniej wyląduje. G T R o dziwo delikatnie wylądował. B M A, B M A troszkę ma przewalone, bo leci prosto na maskę i No, no nie wygląda to zbyt dobrze. I została nam tylko Supra, która również nie ląduje zbyt fajnie. To, to by się ciężko przeżywało, szczerze. Chociaż nadal miejsce kierowcy nie jest jakoś bardzo rozwalone. Zobaczmy, gdzie jest G T R, bo on wyglądał dość dobrze i również tutaj teoretycznie, bardzo teoretycznie dałoby się przeżyć. Nie no, nie dałoby się. Ale co jakbym autobusem idealnie wyskoczył? Zobaczcie, pozycja kierowcy jest przerażająca. O, zatrzymaliśmy się, Spad- spadamy. Spadamy, spadamy, jest źle. Co, co, co tu się stało? Zobaczcie, tylko kierowca jako jedyny ma dość normalne miejsce, chociaż właśnie spada na sam dół i nie będzie zbytnio normalne te miejsce. Ale to jest tak przerażające spadać z tak wielkiej wysokości. Zobaczcie, przecież ten autobus spada i spada i się rozwala. No i jeszcze... Czekajcie, czy on wpadnie do kanionu? On wpadnie! Wpadnie jeszcze do kanionu. Jaki fuks! No, znaczy, fuksem bym to nie nazwał, ale szczęście w nieszczęściu. Ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. I pa... Pa, pa.